Um, dzisiaj zagramy sobie w gierkę Super Car Collection y, Simulator. Już w to kiedyś trochę pograłem. A tak swoją drogą kupiłem sobie mikrofon w Biedronce za dwie dyszki, nie pytajcie. Działa bardzo dobrze. Polecam tą grę bardzo. Mm. Tutaj mój sklep wygląda tak, trochę biednie, ale zamówiłem już paczki. A czemu to nie jest zamknięte? O. Te paczki powinny dojść. Dobra, zamówię już teraz. Trudno się mówi. Co tysiąc. Jakie? To wyszło mi tysiąc sześć. Dobra. Hmm. Już przyszło. Otworzę pudełko. Klienci najczęściej to kupują. Mm. To się bardziej opłaca niż te małe. Ale na tyle by już mnie nie było stać. Bo tutaj są jakby podwójne. Hyc. Mm, dobra. Idziemy po następne pudełko. Zaraz rozpocznę nowy dzień. I już będzie dzień ósmy. Tutaj dwa rzędy. Tutaj dwa rzędy. Dwa? Trzy rzędy. Dobra, niech będzie. Sprzedajemy. Rozpoczynamy nowy dzień. Ogólnie dawajcie znać, czy mnie dobrze słychać też. Przepraszam za reklamę. Ja sobie pootwieram. Gram na telefonie. Otwieram pudełko. Co dostanę? Uuu, rzadki. Wow. Ale niestety to już jest powtórka. Otwieram kol- Widzę. Co, co, co się teraz odwaliło?
Um, what the Sigma? Aha. Co jest? Widzicie to? Nie mogę. Kolejny legendarny box. No nie no, drugie takie autko? Ja mam jakieś zbyt duże szczęście. Uff, dobra. Fajne, fajne. Dobra. Uuu, fajne autka. Otwieramy, już mało boksów mi zostało. Tak każdy zwykły niestety. I ostatni zawsze najlepszy. No nie wiem, czy taki najlepszy. A nie, widzę, mamy jeszcze jedno. No. Niestety nie poszczęściło mi się. Dobra, wystawię. No, ktoś kupił chyba autko. Dobra, umieścić samochód. Za tyle. Marta ze Szwajcarii. To dajcie znać, jakie to jest auto, bo mi się wydaje, że to jest jakieś Bugatti, ale nie wiem. Sprzedam to. Dobra. O kurde, jaka kolejka wielka. O ja cię widzę. Szybko. Potrzebuję wbić wyższy level, żeby mieć pracownika, bo mi się nie chce tutaj siedzieć. I tu tam. Dobra. Bardzo polecam tę grę swoją drogą. Taki luźny odcinek. Yy, przepraszam, że mnie tyle czasu nie było, ale przerwę sobie zrobiłem. I dziękuję za tyle subskrypcji, to jest naprawdę dużo. Bardzo próbuję dobić pięćset subskrypcji. To jest mój taki życiowy cel.
Kiedy wszystko się wali, pytasz, co dalej?
Dobra, jestem już. Mm, no, dziewięćdziesiąt osiem. Tak, na szybciutko. trzynaście i trzy grosze.
Mm, przepraszam, dziewięćdziesiąt osiem. Do widzenia. Co za drogo? Przecież tam jest tak tanio. trzydzieści pięć, yy, trzydzieści pięćdziesiąt za wyścig. Czy to jest dużo? No nie, ale zmniejszę cenę do dwudziestu pięciu z powrotem. Oj, co ja robię? Czekajcie. Dobra. Ustawiono. No i widzowie, tyle. Tylko tyle. I ani mm, dwadzieścia pięć przecinek zero. No. Może być. O, już tu przyszedł. Ło, ile widzę, ja zarobiłem trzysta dolarów już. Ponad. dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt siedem. Kupię. Kupię widzowie jeszcze ten tor i ten tor. One też się całkiem świetnie sprzedają. Dobra. pięćset cztery dolary. Muszę zapłacić. Na razie nie stać mnie jeszcze. Ale będzie mnie stać. Tory się naprawić się do sprzedania. Pudełko. No. Kurde. Nie wiem, gdzie postawić tych torów, kurde. O, zwolniło się miejsce. Co ja odwaliłem? Weź, połóż. Weź. Połóż. Weź. No weź! No weź! O, dobra. O, widzowie się ścigają. Jakbym ja tam wystartował, to... Nie, nie potrzebuję. dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt siedem. Do widzenia.
Tu tak samo. Ło! Kupi tor widzę, widzicie? sto osiemnaście dolarów już. Um, tak. Ue, nie. O Boże. Przepraszam, ja to grę mam nieda- od niedawna. I tak bywa. Czasami się mogę pomylić, to tam nieważne. Dobra. Później nagram jeszcze odcinek z, z G trzy Bunią. No to taki luźny był odcineczek. A więc już kończę. Siemanko.